Siemanko kochani, na kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, często pytacie mnie o różne takie rzeczy z backstage'u, odnośnie stricte hodowli i tak dalej. Więc dzisiaj chciałbym wam pokazać na takim krótkim filmie dwa pojemniczki. Pierwszy z nich to ten, który teraz widzicie. I mam w sobie 100 Caribena versicolor, a drugi pojemniczek mam tutaj i tutaj jest 50 Poecilotheria metallica. Jak widzicie, tutaj są już w środku karaczany tureckie. Przed chwilą właśnie je zasypaliśmy. No ale tutaj z racji, że z Caribeną jest troszeczkę trudniej, chciałbym wam powiedzieć kilka słów o tym, co teraz dalej z tym zrobimy. Podstawowe pytanie jest takie, czy za chwilę będzie to przekładane, czy zostanie tak jak jest. Otóż zostawimy to na dosłownie tydzień czy półtora, tak w grupówce. Tak jak jest, jak dostałem to od osoby, która je rozmnożyła na tym papierze. I w tym czasie postaramy się je rozkarmić i rozkarmianie będzie właśnie grupowe, a później zostaną one przełożone do osobnych pojemniczków, takich tego typu, troszeczkę wyższych z roślinką i tak dalej. Takie grupówki jak te, tutaj akurat chodzi jeszcze troszeczkę turków, które wsypała osoba, która je rozmnożyła. Natomiast ja takie grupówki od jakiegoś czasu rozkarmiam sobie muszką owocówką. Muchy hodujemy sobie sami, tu zresztą widzicie datę 11 sierpnia, to była data założenia całej grupy. W tym momencie mamy 16 września, czyli po ponad miesiącu mam tych much tutaj po prostu zatrzęsienie. Jak odbywa się takie karmienie, pokażę Wam za chwilę. Takie muszki w dużej ilości, które mam tutaj, otwieram sobie w pustym, czystym braplaście i sporą ich ilość strzepuję do niego. Tak w miarę żwawo, w miarę szybko, ponieważ one wchodzą regularnie na ścianki, dlatego trzeba się spieszyć, żeby nie uciekły nam. Można też zrzucić sobie z tych ścinków drewnianych, wtedy jest ich znacznie więcej. Zamykamy. Zobaczcie, że tutaj muchy już się zbliżają do rantu braplasta, dlatego szybciutko je obtrzepuję. Szykuję sobie grupówkę, uchylam, cały czas obtrzepując, po prostu je tutaj wsypuję, zamykam. Jeszcze trochę zostało, więc ponowię to może z drugiej strony. Trzeba się naprawdę spieszyć, bo te muszki są naprawdę szybkie. Istnieje tutaj sporo metod karmienia takich tą muchą, natomiast ja sobie upodobałem jednak sprint i robię to po prostu szybko. Jak widzicie, cała masa tych muszek, myślę, że na oko z ponad 100 jest już w środku i gwarantuję Wam, że w ciągu następnej godziny, dwóch, a może trzech, 90% z nich będzie już wykoszona przez te karibenki. I właśnie takie karmienie zapewnia nam to, że w Waszych paczkach wyjeżdżają ładne, grube, tłuste sztuki, takie, które są silne i takie, które później zbudują Wam ładne gniazda i elegancko się odchowają.
Dla osób chętnych takie wersje są dostępne na Spiders Online i na ekranie pojawią się za chwilę specjalny kod zniżkowy dla widzów, także zapraszam do skorzystania z oferty. No i tutaj, żeby nie być gołosłownym, jak widzicie, te dwie sztuki, które są tutaj na górze, ta i ta, już muszki jedzą, a ten urywek nagrywam dosłownie minutę po tym, jak wyłączyłem kamerkę z głównej części filmu, także polowanie rozpoczęte, cała ekipa się dobrze bawi i liczę, że po tym przyjęciu będą, tak jak mówiłem, grubiutkie i eleganckie. O, tutaj już też jedzą, ta i ta. Tyle ode mnie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych produkcjach.